Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam w serii dziennej, film na sobotę, czyli na dzisiaj, tak więc mało czasu macie do tego, by przejrzeć ten filmik. Zapraszam do oglądania, a jak zawsze zaczniemy od piłki nożnej. Tutaj duży kurs jest z Ligi Polskiej. Śląsk, mam nadzieję, że wygra z Legią Warszawa i pozostanie w Lidze Polskiej. 5-0 za to płacą. Tak więc kurs, jak widać, bardzo, bardzo spada. Kursy powyżej 2-0 to Resovia Bruk-Bet na dwójce 2-0 Liga Pierwsza Polska i Hartberg z Ried na jedynce 2-20 Austria. Z remisów wybrałem dla Was Gimnasia Sarmiento 3-15 Argentyna, Bohemians z Sigmą 3-40 Czechy, tutaj literówka, i Frem Skive 3-60 Liga Duńska. Kupon królewski z piłki nożnej to Lyon, Wolfsburg i Union. 1455 jest do wyjęcia z piłeczki, a dalej mamy już kupon z kosza. Tutaj Cordoba z Argentyny, mamy Allianz z Austrii i Baskonię na handicapie minusowym 5,5 z Hiszpanii. 1630 do wyjęcia. Na kuponie hokejowym mamy Kanadę, po całości mamy USA na KZC i Canberrę z Australii. Ten mecz się zaczyna po 9:15, tak więc macie mało czasu. 1360 jest do wyjęcia na kuponie królewskim z hokeja. No i kupon tenisowy, a na nim Nicolas Jarry, jest Cerundolo z handicapem gemowym minusowym 1,5 i para deblowa kobiet Krawczyk Olmos 1825 do wyjęcia, a na baseballowym kuponie wieczorne mecze Atlanta na KZC, Seattle na KZC i Detroit Chicago na overze 6,5. 1640 do wyjęcia. Liga Typera, mecz polskiej Ekstraklasy, Widzew Korona. Odpowiedź jest warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera. Typujemy do 17:30. Tak wygląda ranking, jeszcze nie mam aktualizacji. Jak tylko się pojawi, to oczywiście Wam wrzucę w prezentację. Ja zapraszam do grup VIP-owskich. Mamy ostatnie miejsca w grupach z futbolu amerykańskiego. Tak więc zapraszam, jeśli ktoś jest zainteresowany. Mamy również grupy z innych dyscyplin, a zainteresowanych dołączeniem zapraszam drogą mailową na sportpredictions.pl@gmail.com. Możecie również wspierać kanał, dla wspierających dodatkowe filmy i kupony challenge'owe dla grup pierwszej ligi i ekstraklasy. Aby wspierać kanał, wystarczy kliknąć przycisk wesprzyj. Taki przycisk znajduje się przy każdym z moich filmów. Tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Kolejna jej aktualizacja we wtorkowym filmie statystycznym. A póki co bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszenia w kolejnym filmie.